Witamy w Instytucie Piękna. Nazywam się Milena Stachacz. Jesteśmy jedynym gabinetem w regionie oferującym innowacyjne zabiegi przy użyciu laserów Fotona, LinScan, Vanquish. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu dwa zabiegi wykonane tymi metodami. Depilacja laserowa polega na niszczeniu cebulek włosów przy użyciu wiązki lasera, nie uszkadzając skóry. Najbardziej skuteczną metodą do wykonania tego typu zabiegów jest laser diodowy. Laser diodowy dostępny w naszym instytucie to laser o nazwie LinScan. Jest to jedyne urządzenie na świecie oferujące usunięcie zbędnego owłosienia przy dużej powierzchni zabiegowej w tak krótkim czasie. To, co wyróżnia nasz laser od innych systemów diodowych, to fakt, że posiada zintegrowany system chłodzenia, dzięki czemu odczucie bólowe, jak również ryzyko podrażnień jest zminimalizowane do minimum. Za pomocą zintegrowanego wbudowanego skanera można przeprowadzić terapię całej części ciała lub tylko jej fragmentu. Obszar, z którego jednorazowo będzie można usunąć włosy, jest dużo większy w porównaniu do innych laserów. Możliwa jest więc sprawna depilacja dużych powierzchni ciała, jak plecy czy nogi. Laser LinScan ma możliwość doboru parametrów zabiegu do fototypu skóry i rodzaju włosów. Laser można zastosować na delikatne miejsca, jak pachy, strefa bikini czy twarz. Technologia liniowego skanowania oraz wysoka moc do stu dżuli zwiększają efektywność zabiegu. Cieszymy się, że jako jedyny gabinet w Ostrołęce możemy proponować go naszym klientom. Skuteczność depilacji laserowej nie budzi wątpliwości, a jej popularność nie dziwi. To gwarancja wymarzonej, gładkiej skóry. Jesteśmy dumni, że zabieg przy użyciu lasera LinScan został nagrodzony prestiżową nagrodą Prix de Beauty, przyznawaną przez czytelniczki magazynu Cosmopolitan jako najlepszy zabieg medycyny estetycznej w dwa tysiące piętnastym roku. Natomiast w obecnym dwa tysiące szesnastym roku nagrodę tę otrzymał zabieg o nazwie Endolifting cztery D, wykonywany laserem Fotona, również dostępny w naszym instytucie. Jest to nieinwazyjny laserowy lifting twarzy realizowany poprzez synergiczne połączenie czterech procedur zabiegowych w jednej terapii. Zabieg polega na działaniu światłem lasera na określone partie skóry twarzy, szyi bądź dekoltu. Ten sposób przeprowadzania zabiegu pozwala na kurczenie się kolagenu na całej grubości skóry umożliwiając tym samym osiągnięcie trwałego ujędrnienia skóry oraz jej wypełnienia. Oprócz endoliftingu laserem Fotona wykonujemy takie zabiegi jak laserowe zamykanie naczynek na twarzy, ciele, usuwanie blizn, rozstępów, przebarwień, fotoodmładzanie, frakcjonowanie trzy D, jak również leczenie grzybicy paznokci, resurfacing i peelingi laserowe. Poza prezentowanymi zabiegami Instytut Piękna posiada w swojej ofercie szeroki wachlarz usług kosmetycznych, Vanquish, który służy do redukcji tkanki tłuszczowej, karboksyterapię, czyli terapię czystym medycznym dwutlenkiem węgla, dającym świetne rezultaty w redukcji celulitu, modelowania sylwetki, jak również niwelowania worków i cieni pod oczami. Wykonujemy również zabiegi przy użyciu kwasu hialuronowego nieusieciowanego, służącego do biorewitalizacji twarzy, biokomplementacji tkanek, jak również kwasu hialuronowego usieciowanego, służącego do wypełniania bruzd, policzków oraz powiększania i modelowania ust. Wszelkie informacje, pełna oferta dostępna jest na naszej stronie internetowej w w w kropka i piękna kropka e u, jak również znajdziecie nas na Facebooku.